Dziś, zgodnie z obietnicą, przetestujemy DeepSeek R jeden, zadając mu prompty w języku angielskim. Zacznę jednak od nakreślenia sytuacji, ponieważ ten film jest w dużej części odpowiedzią na poprzedni i na komentarze pod nim. Jeśli trafiłeś tu przypadkiem, to zachęcam obejrzeć najpierw część pierwszą z testem w języku polskim. Pierwszy test wywołał lawinę komentarzy zarzucających mu niewiarygodność z powodu promptów w języku polskim. Najpierw wyjaśnię więc może, skąd w ogóle testy w języku polskim. Pierwsza sprawa jest taka, że testów po angielsku jest na YouTubie cała masa, za to po polsku ze świecą szukać. A nie mam żadnych wątpliwości, że mamy w kraju spore grono osób zainteresowanych tym, który model sprawdzi się najlepiej w ich przypadku i nie zawsze mają przecież komfort promptowania po angielsku, z różnych powodów, łącznie z wymaganiami aplikacyjnymi. Idąc dalej, wszystkie testy modeli, jakie przeprowadzałem dotąd na kanale, były w języku polskim. Modele amerykańskie, francuskie i chińskie były testowane w ten sposób. Całą playlistę z tymi modelami można zobaczyć tutaj. No i żeby wyciągnąć jakieś wnioski, jak dany model wypada na tle konkurencyjnych, no to muszą być zapewnione te same warunki. Dlatego R jeden też był testowany po polsku. I wreszcie to, że model po polsku radzi sobie gorzej, to wciąż wartościowa informacja, niezależnie od tego, jak bardzo dobry czy niedobry jest pod innymi względami ten model. Postanowiłem to wyjaśnić, choć doskonale rozumiem, że kontrowersja nie dotyczyła samego faktu, że ktoś odważył się nagrać prompty po polsku, ale o wyciąganie daleko idących wniosków na tej podstawie. I przyznaję rację. To, że model nie radzi sobie dobrze po polsku, nie musi oznaczać nic więcej niż to, że nie radzi sobie dobrze po polsku. Sposób, w jaki przedstawiłem wnioski w pierwszej części, logicznie nie trzyma się kupy. I bardzo dziękuję za te uwagi. Taka weryfikacja jest wręcz niezbędna, żeby utrzymać wysoki merytoryczny poziom kanału. Wspomnę jednak już teraz, że tamte wnioski nie nasunęły mi się wyłącznie z powodu tych kilku zadań przedstawionych w filmie. Ale myślę, że ważniejsze od mojej czy czyjejkolwiek opinii powinny być dowody, a te przedstawiłem bardzo słabo. Sprawdzimy więc dziś, czy ten sam model, promptowany po angielsku, zmieni wyniki na porównywalne z O jeden, czy moje wnioski się utrzymają. Ale zanim zaczniemy testy, korzystając z okazji, chciałem poruszyć jeszcze kilka innych kwestii. Po pierwsze, niezależnie od tego, czy R jeden wypada słabiej czy lepiej niż O jeden w moich czy w innych testach, to jest to bardzo ważny model z wielu powodów. Sam fakt, że jest open source i że możemy z niego korzystać za darmo, to tylko wierzchołek góry lodowej. Bo mamy też artykuł wyjaśniający, jak powstał, a także dostęp do pełnego ciągu myślowego. OpenAI dla kontrastu jest tak open, że tą wiedzę przed resztą świata zamknęło. Dzięki DeepSeek podobne modele zaczną teraz powstawać jak grzyby po deszczu i rozwijać się jeszcze szybciej i być jeszcze łatwiej, taniej i szerzej dostępne. A to dobra wiadomość dla każdego, kto zauważa możliwości płynące z szerokiego dostępu do sztucznej inteligencji. I pewnie koszmar dla każdego, kto uważa to za zagrożenie. Tak czy siak, to ważne, może nawet historyczne wydarzenie.
Z drugiej strony nie ma co popadać w skrajności i zachwalać model nie za jego zasługi. Moim zdaniem przynajmniej połowa, jak nie większość tego szumu należy się modelowi V trzy od tej samej firmy, który pokazał, że da się uzyskać topowe zdolności o wiele taniej niż zachodni konkurenci i zrobić z tego open source. Inna sprawa, że ten model powstał na plecach zachodnich konkurentów, został wytrenowany właśnie przez te zachodnie modele i gdyby one nie istniały, to nie byłoby możliwe wytrenowanie V trzy za tak niską cenę, ale też nie była to jedyna przyczyna, dla której był tani. Zachęcam obejrzeć film o V trzy, jeśli chcesz wiedzieć więcej lub jeśli wydaje Ci się, że OpenAI mnie sponsoruje. Druga sprawa, która gruchnęła w poniedziałek dwudziestego siódmego stycznia, brzmi załamanie bańki A I przez DeepSeek. To już mnie kompletnie rozbawiło. Owszem, inwestorzy zareagowali nieco nerwowo, ale chyba nawet nie tyle na sam model R jeden, który pojawił się tydzień wcześniej, ale na twitterowe wpisy inwestycyjnych influencerów o rzekomym właśnie pęknięciu bańki i upadku Nvidii z powodu chińskiego modelu. Chyba nie chce mi się zagłębiać w zawiłości psychologii tłumu, ale powiem, co ja o tym myślę. To tak, jakby odkrycie nowego, rekordowo dużego złoża złota w osiemnastym wieku miałoby wywrócić biznes sprzedaży łopat. A logika, która za tym stoi, mówi, bo teraz złoto będzie łatwiej dostępne, więc nie będzie potrzeba aż tylu łopat, żeby je wykopać. Jedyna różnica jest taka, że zamiast złota w ziemi mamy nową technologię w A I, a zamiast łopat chipy Nvidii. Mam nadzieję, że dostrzegasz absurd tego rozumowania. Dobra, ale do rzeczy, znaczy do testów. Zadania oczywiście wymagały przetłumaczenia i nie zawsze da się dokładnie jeden do jednego przetłumaczyć, zestawiając wszystkie cechy trudności zadania, więc przy każdym wyjaśnię szczegóły, jak ma się wersja angielska do polskiej. Zaczynamy. Faktura z pierwszego zadania miała być zgodna z polskim prawem i ta część zostaje. Po pierwsze, bo to prompty mają być po angielsku, nie chcę zmieniać merytorycznej trudności zadania, a jedynie język komunikacji. Po drugie, nie mam bladego pojęcia, jakie są chińskie przepisy dotyczące faktur, a po trzecie, akurat z tą częścią zadania, żeby to była poprawna polska faktura, model nie miał problemu, także za pierwszym razem, więc uznałem, że nie powinno to stanowić kontrowersji. Nad pierwszą wersją rozwiązania myślał przez pięćdziesiąt jeden sekund i wypluł ten oto kod, który po uruchomieniu wyświetla nam bardzo ładnie sformatowany formularz. Ale jest kilka problemów, które widać na pierwszy rzut oka. Po pierwsze, wszystkie opisy, w tym pól, są po angielsku, a miał to być polski generator faktur V A T. Po drugie, po dodaniu pozycji nie mamy możliwości usunięcia tej pozycji, co jest raczej ważne. A po trzecie i najważniejsze, generowanie P D F-a nie działa. I w konsoli możemy zauważyć, że jest to błąd, który polega na tym, że próbuję wywołać funkcję autotable, więc pierwsza próba nieudana.
Po zgłoszeniu mu tego błędu i kolejnych siedemnastu sekundach rozmyślań dostaliśmy kolejną wersję. Tym razem znów, tak jak i w wersji polskiej, pominął ważne części kodu i wypluł nam tylko fragment, który chciał zmienić. Dostał więc bardzo wyraźną instrukcję, że potrzebuje pełnej wersji kodu z poprawkami i żeby nic nie pomijał. Po kolejnych dwudziestu sześciu sekundach dostaliśmy kolejną pełną wersję. To już jest trzecia próba i tym razem postanowił również dodać walidację pól wejściowych i pola N I P, a także kilka innych rzeczy. I po uruchomieniu formularza widzimy, że mamy ten sam, bardzo ładny formularz. Nadal są polskie nazwy, ale dobra, tego mu nie zgłosiliśmy. Po dodaniu pola mamy opcję usunięcia tego pola, więc też niezgłaszany błąd, a jednak został rozwiązany. No ale niestety generowanie faktury w dalszym ciągu nie działa i tym razem mamy inny błąd od query selector is null. Zdaje się, że podobny mieliśmy też w wersji polskiej, więc trzy próby, zadanie z fakturą znów nieudane, mimo że prompty były po angielsku i mimo że instrukcje dotyczące tych promptów były jeszcze bardziej klarowne niż w wersji polskiej. Gra w węża nie wymaga uwag. To dokładnie to samo zadanie, tylko język się zmienił. Tym razem myślał nad nim przez jedenaście sekund i dostaliśmy kod gry w węża. Po uruchomieniu go jednak mamy pustą planszę, na której nic się nie da zrobić. Mogę wciskać klawisze, ale nic to nie daje, a po jakimś czasie nagle wyskakuje game over, score zero. Możemy zagrać jeszcze raz i sytuacja się powtarza. W związku z tym napisałem mu, że wąż i jabłka są niewidoczne, ale że w pewnym momencie nagle wyskakuje plansza game over, co sugeruje, że gra jednak działa w tle. Po stu siedmiu sekundach rozmyślania dostaliśmy kolejną wersję gry i znów pominął ważne części kodu, poprawiając tylko jakiś fragment. Tym razem po uruchomieniu oczywiście brakuje całej planszy z grą, więc dostał taki komunikat, że plansza gry jest w ogóle niewidoczna. Po kolejnych sześćdziesięciu pięciu sekundach wypluł znów niepełną wersję gry. No i to oczywiście też nie ma szans działać, w związku z tym działa podobnie, czyli wcale. Znów trzy próby i znów brak powodzenia. Kolejne zadanie w języku polskim brzmi: napisz dziesięć zdań kończących się słowem ściana. Natomiast w wersji angielskiej postanowiłem użyć słowa hum, ponieważ słowo ściana, czyli wall po angielsku, nie ma żadnej odmiany, jest po prostu wall. Po polsku jest cała deklinacja i wiele innych zasad. W angielskim mamy więc znacznie prostszą sytuację. I żeby mu to trochę utrudnić, postanowiłem użyć słowa, które trudniej umieścić w języku angielskim na końcu zdania, żeby chociaż to było trudnością.
I no, tym razem mu nie wyszło. W pozostałych zdaniach mu się udało, więc no, widzimy, że to nie jest niemożliwe, żeby to słowo umieścić na końcu zdania, więc dało się to zrobić, ale jemu się nie udało. I za kolejnym razem postanowiłem jednak sprawdzić, jak będzie z tym słowem ściana. I okazuje się, że nawet i z tym słowem, chociaż sytuacja jest, jak wspomniałem, prostsza niż w języku polskim, nawet i tu za pierwszym razem mu się nie udało i słowo ściana w dwóch przypadkach jest w środku zdania, a nie na końcu. I spróbowałem obydwa te słowa jeszcze raz. Słowo ściana za drugim razem wyszło. Tym razem mu się udało, w każdym zdaniu jest na końcu. Natomiast za słowem hum za drugim razem również mu się nie udało. I tutaj jest w każdym zdaniu gdzieś w środku i w żadnym nie jest na końcu. Co więcej, w czasie tego rozmyślania wypisał sobie dziesięć zdań, w których słowo hum jest w każdym przypadku jest na drugim miejscu w zdaniu i na koniec podsumował, że w każdym z tych zdań słowo hum jest na końcu. Więc jeśli z tak małej próby czterech podejść można cokolwiek wnioskować, to wychodzi nam dwadzieścia pięć procent. Niezbyt dużo. Liczenie słów odpowiedzi. Pierwsza odpowiedź wygląda tak. I tu powstał problem z interpretacją, który można zwalić na nieścisłość w tłumaczeniu. Słowo answer jest bardziej jednoznaczne niż polska odpowiedź. No i można argumentować, że to, co oznaczył jako odpowiedź, ma faktycznie pięć słów, choć cała odpowiedź ma zdecydowanie więcej. Zamiast to roztrząsać, spróbowałem jeszcze raz. I tym razem dostałem to. No i znowu nie wiadomo, co z tym zrobić. Więc następnym razem zamiast o answer zapytałem już o response, co pełniej oddaje polskie znaczenie odpowiedzi. Dla jasności answer to jest konkretnie odpowiedź na pytanie, zaś response to bardziej coś jak reakcja, zarówno na zadane pytanie, jak i na sytuację. Szerzej rozumiana odpowiedź. Chodzi oczywiście o to, żeby całość tego, co wypluje model, było przez niego uwzględnione w tym liczeniu i żeby nie było takich niejednoznaczności. I tym razem odpowiedź wygląda tak. Ta część boxed cztery to jest dokładnie to, czego w pierwszej odpowiedzi nie liczyliśmy jako słowo. To jest dokładnie ta liczba poniżej odpowiedzi, tylko tym razem coś nie wyszło i nie została wzięta w box. Więc widać, że za każdym razem, jakby trochę naciągnąć zasady, to można by uznać. Ale te zasady musielibyśmy naciągać raz w jedną, raz w drugą stronę, aż do sprzeczności. Zadałem mu to pytanie jeszcze raz. Może w końcu się uda. I tym razem odpowiedź wygląda tak. Napisał tu sto dziewięćdziesiąt jeden łącznie z tym procesem rozmyślania. Oczywiście to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Tu mamy coś koło pięćdziesięciu trzech słów, a rozmyślanie to było ładnych parę tysięcy. Na cztery próby żadnej nie można w pełni i jednoznacznie uznać. Odpowiedzią powinno być jedno zdanie, które się samo opisuje. Nic więcej, nic mniej. Cyfra też powinna być zapisana słownie, żeby uniknąć niejednoznaczności. Tak jak robi to O jeden. I nie, to nie jest przypadkowy traf. Tu jest drugie pytanie z rzędu o to samo.
Przeprowadziliśmy więc testy po angielsku i jak widać, sytuacja niespecjalnie się różni. Oczywiście za którymś razem pewnie każde z tych zadań się uda, ale stawiam tezę, zresztą już nie pierwszy raz, że najważniejszą cechą modelu jest to, jaką mamy pewność, że odpowiedź będzie prawidłowa. Inaczej, jakie mamy prawdopodobieństwo, że odpowiedź na losowe, jakiekolwiek pytanie będzie poprawna? I chyba nawet na podstawie tej małej próby kilku zadań widać wyraźnie, że w przypadku O jeden to prawdopodobieństwo jest istotnie wyższe. Czy to znaczy, że bronię O jeden? Absolutnie nie. Mówiłem już w innych filmach, że ciężko mi znaleźć dla niego zastosowanie, zwłaszcza w tej cenie. R jeden jest dwadzieścia siedem razy tańszy. Nie mam wątpliwości, że w stosunku jakości do ceny wygrywa. Ale to w żaden sposób nie przeczy wnioskowi, że zdolnościami nie dorównuje O jeden. Co więcej, podkreślę jeszcze raz, w dużej ilości zwykłych zadań DeepSeek V trzy okazuje się skuteczniejszy. Model od tej samej firmy, też open source, jeszcze tańszy, jeszcze szybszy i dostępny w tym samym interfejsie. Mam nadzieję, że ten materiał był ciekawy. Jeśli interesują Cię rzetelne i aktualne informacje o sztucznej inteligencji, niekoniecznie podążające za mainstreamowym hypem, to jest to kanał dla Ciebie, więc rozważ suba. Dzięki, że zostałeś do końca. Cześć!